Cześć, witam Was serdecznie, ja nazywam się Radosław Kojta, jestem trenerem personalnym oraz trenerem online. Głównie moja usługa jakby opiera się właśnie na współpracy z podopiecznymi przez internet, czyli rozpisywanie planów treningowych, rozpisywanie planów dietetycznych itd. I w pewnym momencie zdecydowałem się jakby na skorzystanie z systemu WERS, który ma rzekomo automatyzować mój proces sprzedaży i tak się oczywiście stało, także w tym momencie chciałbym Wam polecić system WERS oraz współpracę z Mają. Także po przejściu systemu WERS, który jest świetnym rozwiązaniem, jeśli chodzi o osoby działające w internecie. W systemie WERS macie jakby wszystko w prosty sposób napisane. Macie gotowe szablony, macie nagrane materiały wideo, jak kliknąć, gdzie kliknąć, co napisać, jak napisać, żeby zautomatyzować Twój proces jakby sprzedaży w Twojej jakby firmie. No i ja skorzystałem właśnie z tego wersu, ale postanowiłem, że też chcę, żeby Maja mi napisała jakby sekwencję maili oraz stronę sprzedażową, ponieważ ja się jakby napisaniu jakby tam nie znam, ja jestem od planowania treningów i diet, są osoby od pisania, Maja się tym zajmuje i postanowiłem, że zainwestuję też właśnie w to, żeby Maja mi napisała sekwencję maili oraz stronę sprzedażową. I na początku szczerze obawiałem się, co z tego wyjdzie, czy to w ogóle przejdzie w mojej branży fitnessu i odchudzanie. I kiedy otrzymałem już gotowy produkt, tak, czyli rozpisane maile oraz stronę sprzedażową od Mai, to wiedziałem, że to była jedna z lepszych inwestycji, jeśli chodzi o rozwój mojej firmy. Maja bardzo fajnie wszystko jakby napisała w tych mailach, pokazała, jakie problemy może mieć mój klient, nakreśliła, gdzie popełnia błędy, czyli wszystko bardzo fajnie rozpisała w prostym po prostu językiem, tak, językiem jakby klienta, nakreśliła, gdzie mój klient ma problemy i w ten sposób jakby taką sekwencją maili docelowo jakby to wszystko prowadzi do tego, że klient po prostu kupuje i od tamtego momentu mój jakby system sprzedaży został jakby zautomatyzowany, tak? Ja po prostu generuję jakby ruch na moją listę mailingową i dalej już na liście mailingowej dzieje się po prostu jakby cała ta magia, czyli docelowo po prostu klienci kupują i ja tak naprawdę zajmuję się rozpisywaniem planów treningowych, czyli tym, na czym się zajmuję, a automatycznie gdzieś tam po prostu każdego dnia sprzedaż jakaś się wpada, także po prostu biznes jest zautomatyzowany, co i taki był też właśnie główny cel tego systemu WERS, skorzystanie z systemu WERS oraz z pomocy Mai. Także w tym momencie chciałbym Wam, Tobie, jeśli Twój biznes opiera się na internecie, to serdecznie Tobie, gorąco Tobie polecam skorzystanie właśnie z Wersu oraz z współpracy z Mają.